Dzień dobry, witam Was serdecznie z mojego garażu. W dzisiejszym filmie wykonamy sobie ściankę narzędziową i nie będzie to byle jaka ścianka, tylko ścianka wykonana na drukarce 3D. Podrukujemy sobie poszczególne elementy, takie jak uchwyty na klucze, wieszaki na narzędzia, kuwety i pojemniki na śrubki i nakrętki, tego typu pierdółki. Oczywiście jest to wszystko powszechnie dostępne, można takie rzeczy kupić, ale nic nie sprawia takiej frajdy, jak zrobić coś samemu i dzisiaj właśnie pokażę Wam taką małą tablicę narzędziową według mojego pomysłu z przeznaczeniem do majsterkowania czy jakichś drobnych prac i projektów hobbystycznych. Na samym początku postanowiłem zagospodarować sobie ten kącik w garażu właśnie na stół roboczy, nad którym powiesimy narzędzia. Wszystkie te elementy mojej ścianki narzędziowej będą zamocowane na płycie OSB. No i tak w ogóle to OSB w garażu w moim odczuciu ma jakiś swój urok i bardzo mi się podobają różnego rodzaju właśnie rozwiązania, czy to ze sklejki, czy to właśnie z OSB w pracowniach i warsztatach. Naprawdę fajnie to wygląda. No ale do sedna, <laughs> wracamy do tematu. Tak jak widzicie, na starcie wziąłem się za docięcie i zamocowanie płyty do ściany. Nie będzie tam nie wiadomo jakich ciężarów, więc stwierdziłem, że kilka porządnych kołków rozporowych rozwiąże temat i powinny one solidnie zamocować właśnie to OSB do ściany. Także w ten sposób właśnie postanowiłem rozwiązać mocowanie płyty do ściany. No i co tutaj w montażu pewnie dam ciągiem jakieś timelapsy i ujęcia podczas zawieszania tej tablicy, czy też tej samej płyty OSB na razie. No ale tematem odcinka jest ścianka narzędziowa, której głównym elementem będą oczywiście narzędzia, ale i różnego rodzaju uchwyty na te narzędzia. Dlatego zabiorę Was też przed moją drukarkę 3D i pokażę Wam właśnie kilka ujęć z drukowania takich elementów, czy wieszaków różnych, pierdółek takich na tą ściankę. No i tutaj dla zainteresowanych tematem drukowania jest to drukarka Bambu Lab A1. Ja mam wersję z AMS-em, czyli z tym systemem, co to sam filament się zmienia, tam 4 szpule można zamontować. No a jeśli chodzi właśnie o filament, to ja użyłem tutaj do tego projektu najtańszego możliwego PETG zakupionego na AliExpress, tam chyba wychodziło 28 zł za kilogram, bo wyczaiłem jakąś przecenę i zamówiłem troszeczkę większą ilość. Coś tam przyszło, drukuje się to średnio, nie będę ukrywał, ale było tanie i na te potrzeby jest w zupełności wystarczające. Dobra, ja tutaj już nie będę przedłużał, wszystko zobaczycie tutaj właśnie na filmie, a ja do Was się odezwę jeszcze nieco później, jak już będziemy te rzeczy montować na ścianie. Także do usłyszenia za chwilę.
No i dobra, ja tutaj sobie troszeczkę poza kamerką podziałałem. Jak widać, pojawiło się światełko tutaj w samym rogu na ten blat roboczy, żeby sobie światła nie zasłaniać. Wiadomo, w rogu będzie najciemniej, także tutaj taki przydatny bajer. No i małe przemeblowanie zrobiłem. Zniknął tutaj stół, który był przy tej ścianie za mną i zniknęła szafka. Szafka jest teraz za kamerą na środku garażu, ale ona znajdzie swoje miejsce. Natomiast tutaj z boku postawimy stół i to już jest pod projekt przyszłościowy. O tym co nieco w późniejszym czasie, chyba nawet w następnym filmie, ale to i tak zmieni później swoje położenie, miejsce docelowe, bo jakiś plan tutaj zaczyna mi się rysować na ten garaż, ale to nie wybiegajmy w przyszłość, bo tutaj te plany to się będą pewnie jeszcze milion razy zmieniać. Także tak, mam przyszykowaną tutaj ściankę, no i mam ze sobą właśnie to, co przez ostatni czas drukowałem. Wszystkie takie uchwyty, pierdółki na klucze, na śrubki. To teraz zniknę z zakadru i zaraz pojawię się z tym całym szpejem. No więc tak, tutaj część tych rzeczy to już mogliście zobaczyć w poprzednim filmie, jeśli chodzi właśnie o te filmy majsterkowo-garażowe. Mianowicie chodzi o ten system pojemniczków. Tutaj mam już przyszykowany taki gotowy, wyposażony w śrubeczki. Drobnica, tutaj będzie drobnica, więc takie małe szufladki na drobne śrubki. Mam tego oczywiście więcej, na kolejne rozmiary śrubek, nakrętek, podkładek. Także trochę tego jest. Kuwety pod jakieś większe śruby. Tutaj do tego to przejdziemy za chwilę. Kolejne tam jakieś właśnie pojemniczki. Mam tego trochę, wszystko jest policzone. Mam tutaj też wkład do tych kuwetek. Byłem w sklepie, w którym widać na torbie, nakupiłem po garstce różnych śrubek, nakrętek, tak żeby już sobie coś tam wyposażyć, także to mam. No i co najważniejsze, mam też w końcu narzędzia. Powiem Wam szczerze, że trochę mi ślinka ciekła, jak robiłem te konkursy świąteczne, w których zawsze gdzieś tam do zgarnięcia były jakieś narzędzia. No i sobie myślę, kurczę, <laughs> fajne fanty wysyłam, a sam w garażu u siebie narzędzi nie mam, więc w końcu się też i ja wyposażyłem w jakieś tam właśnie klucze, nie klucze, imbusy, śrubokręty, klucze nasadowe, jakieś ołówki, śrubki, klucze płaskooczkowe. No i co ja tu jeszcze mam? Młotki. Tak wiecie, na sam początek nic specjalistycznego, bo to będzie taki warsztat głównie do rzeźbienia, majsterkowania, więc takie najbardziej podstawowe rzeczy. Nie będzie tutaj jakichś ciężkich prac wykonywanych, żeby mi był na przykład klucz 32 potrzebny, czy jakieś grube, wielkie śruby. Tutaj drobnica, dlatego o sobie wydrukowałem. I dlaczego wszystko drukowałem? Poczynając od właśnie takich kuwetek, które można za grosze kupić gdzieś tam w internecie, po jakieś tam właśnie wieszaki na młotki, wieszaki na kombinerki, wieszaki na śrubokręty, gdzieś tam mam jeszcze takie wieszaczki na klucze.
Dlaczego to wszystko robiłem? Bo sprawia mi to mega frajdę, że z niczego, z czegoś, co sobie poklikasz, jeśli chodzi właśnie o te kuwetki, wszystko to jest wymyślone przeze mnie. Klikasz sobie coś na komputerze, coś tam na ekranie widzisz i chwilę później masz gotowy produkt, który sam stworzyłeś, wymyśliłeś, trzymasz go w ręce i on będzie ci do czegoś potrzebny. To jest mega satysfakcjonujące, więc postawiłem właśnie wykorzystać tą swoją drukarkę do takich celów. Tutaj te wszystkie uchwyty na klucze to już są gdzieś tam projekty zaciągnięte z sieci, no ale to też fajne, że no stworzyłem sobie coś takiego samemu. Także ja tutaj w kolejnym timelapsie będę już to gdzieś tam przymierzał, próbował wieszać, zaczepiać, tak żeby to funkcjonowało. A Was już nie będę zanudzał i chyba zobaczymy się właśnie już pod koniec, pokażę Wam ten efekt finalny. Wstępnie myślę, że klucze będą gdzieś tutaj na tej ściance, tak nieco wyżej, może nad tymi gniazdkami. Natomiast śrubki, nakrętki bliżej okna tutaj na tej części będą wisieć. Jakiś ruch ciągników się zrobił i chyba mikrofon zaczyna to zbierać, także no cóż. No dobra, ja już tutaj dłużej nie siedzę, nie marudzę, tylko faktycznie biorę się do roboty, żeby jak najszybciej tutaj ta ścianka nam powstała. No i miałem Wam pokazać już tutaj gotowe stanowisko po timelapsie, jak to wyszło, ale zanim odpaliłem timelapsa, postanowiłem to sobie wszystko poprzymierzać i strzeliłem gafę. Mianowicie, mój system tych kuwetek polega na tym, że one mogą sobie stać bezpośrednio na stole, a można je też przywiesić na takich planszach. Te plansze są ze sobą kompatybilne i to można sobie będzie, wiadomo, przywiesić na ścianę, przykręcić i do tego tutaj w te otwory będę wtapiał tak zwane inserty, czyli takie metalowe otwory z gwintem, w które będzie można wkręcić śrubkę, czyli de facto w które będzie można przykręcić taką obudowę jakiejś tam szufladki czy pojemniczka. Tutaj mamy nieco większy gabaryt, szerszy. On w teorii powinien pasować dwa szerokie w stosunku do tego i dwa wysokie. Taki kwadrat to jest zrobiony. Tylko nie wziąłem czegoś pod uwagę. Tutaj zrobiłem sobie takie wypustki, żeby to się dobrze osadzało i tak jak widzicie, tutaj wszystko elegancko pasuje, to nachodzi, fajnie się trzyma, dokręcić w ten insert i działa. Natomiast tutaj ze względu na to, że jest to poroz inaczej rozmieszczone, to te wypustki kolidują z tą kratownicą z tyłu i jest lipa.
Także na ten moment tą drobnicę, te wszystkie śrubki, o takie o, to ja to sobie postawię tutaj z boczku, niech to sobie stoi. Tego nie będę oczywiście wyrzucał, bo to szkoda roboty. Te szufladki tak czy siak się przydadzą może na coś innego. A chciałbym właśnie mieć te wszystkie śrubki, nakrętki w jednym miejscu, na jednej ściance. No dlatego przemodeluję troszeczkę tamto, tak żeby pasowało pod to i później się to dokręci, przykręci, a ja się biorę już teraz za wgrzewanie tych właśnie insertów. No i dobrze, tak to się prezentuje na ten moment. Oczywiście tutaj, o tu ona dwie szerokości, będą jeszcze te takie o szufladki, te malutkie, czyli zmieścimy ich tutaj takich trzy i zostanie nam jeszcze jeden rządek tutaj do wykorzystania. Także te najpowszechniejsze, najczęściej stosowane śrubki, nakrętki, no to będę miał tutaj pod ręką. Tu wyżej zostaje nam jeszcze pole na cztery takie puzzle, więc tam sobie będzie można w przyszłości rozbudować jakieś inne rzeczy, ewentualnie żeby rozróżnić zwykłe nakrętki, zwykłe śrubki od na przykład imbusowych, to można te szufladki w innym kolorze sobie potem podrukować. Cuda, bajery można robić jak jest pomysł. No a ta drukarka to naprawdę Co sobie wymyślisz, to sobie możesz stworzyć. Dla mnie to jest no mega rozwiązanie. I tak, tak jak mówiłem, to taniej by można było zrobić, ale chodzi o sam fakt, że kurczę, elegancko samemu coś takiego. I tutaj na upartego to chyba jeszcze przed tym kanałem jeden pasek, takie wiecie, wąskie puzzle jakby zrobić, że tutaj jeszcze jeden rządek tych szufladek można zrobić. No i jak na przykład chcę sobie coś dokupić, jakieś inne podkładki, na przykład sprężynowe, bo tutaj mam zwykłe, to mogę sobie po prostu wyciągnąć szufladkę z nakrętkami, tutaj dać te inne podkładki, ewentualnie mogę sobie, albo i nie mogę, wyciągnąć kuwetę, dobrze się trzymają, to dobrze. Wyciągam kuwetę, odkręcam tą budę zewnętrzną, przykręcam budkę na szufladki i jest wszystko modularne i tak dalej. O, i działa. Tutaj tak samo mam pleksę, więc za chwilę będę wycinał pleksę, żeby porobić te okienka. Bardzo fajnie to będzie wyglądać, że będzie z zewnątrz widoczne, ile tego tutaj materiału, towaru, śrubek jest. No i tu muszę jeszcze dodrukować, bo jakoś mało mi wyszło. Tak samo tutaj to też chyba będzie w innym miejscu, ale to potem. No, także całkiem fajnie to będzie wyglądać. I na razie chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o właśnie ten system przechowywania. A ja się biorę pomału za koncepcję na tą ściankę.
No i dobrze, proszę Państwa, tak by to wyglądało na ten moment. Myślę, że projekt rozwojowy, bo jak coś będzie potrzeba, to jeszcze miejsce na tablicy jest, żeby gdzieś tam coś dokręcić, przykręcić. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Tutaj będę wrzucał zdjęcia tych różnych podzespołów, jak to wygląda. Podczas tego mojego mówienia będę się sprężał, bo widzę, że mało baterii mi zostało.
No, także wszystko wydrukowane na drukareczce, co zresztą widzieliście. Dosyć fajnie, schludnie to wyszło. Zobaczymy, czy taki porządek uda się długo utrzymać. Myślę, że miejsce do majsterkowania bardzo fajne. Jest stół, jest jasno, jest wszystko pod ręką, można powiedzieć. Wszystko na swoim miejscu na ten moment. Tutaj muszę jeszcze porobić te kuwetki dodatkowo na jakieś tam właśnie brakujące śrubki, w sensie brakujące śrubki, na śrubki, które mam, ale jeszcze nie mam na nie kuwety, więc to podrukuję sobie. Muszę jeszcze dodrukować właśnie jakieś pojemniczki na, w sensie w tym samym systemie, co teraz mam te śrubki, no to podrukuję pojemniki na różne konektory, takie na elektronikę. To może umieszczę nawet pod tym, co wiszą te śruby. Natomiast nad tymi śrubkami zrobimy kuwetki na wkręty, takie właśnie do drewna, jakieś tam różne rzeczy. Drobnica, drobnica, bo tutaj nic wielkiego nie będzie robione. Żadne tam wkręty ciesielskie mi nie są potrzebne, więc takie małe kuwetki z drukarki w zupełności mi wystarczą. Także będzie można sobie tutaj działać z projektami. Jeszcze tutaj brakuje mi czegoś, ale myślę, że w kolejnym filmie z właśnie z garażu, czy też z majsterkowania to się pojawi. Wyposażymy znowuż ten garaż w kolejne rzeczy. Także całkiem fajnie to nam już wygląda. No, porównując to, co było 2 lata temu, a to jak jest teraz, to naprawdę, kurczę, no jestem z siebie zadowolony, że tak powiem. Wyszło fajnie. Tutaj ścianka nie jest połączona ze stołem, także po stole można gdzieś tam stukać, pukać, a klucze nie będą nam się tutaj telepać. Nic nie powinno spaść, wszystko się trzyma tak jak należy. Tutaj jeszcze taki przyszłościowy plan, no bo tu mam takie narzędzia ręczne, to co takie jest najpilniejsze, najpotrzebniejsze przy jakimś tam dłubaniu. Natomiast no, chciałbym się też wyposażyć w jakieś elektronarzędzia z czasem i z czasem chciałbym się wyposażyć w takie rzeczy do zabawy ze sklejką, z drewnem, jakieś właśnie bejce, ściski i tak dalej. I na to mam pomysł, żeby zasłonić drzwi garażowe, bo jedne drzwi nie są używane, mam już nawet kupione płyty OSB, więc to tak, no w tym roku myślę, że to się jeszcze uda zrobić. Dzięki temu będziemy mieli zrobioną ściankę kolejną. Przy tamtej ściance może też jakieś stanowisko zrobimy, a raczej zrobimy, bo będzie mi chyba potrzebny wyciąg.
I bym sobie to zrobił przez te stare drzwi, mały otwór i byśmy właśnie tam wyciąg zamontowali i właśnie na tej ściance, którą zabudujemy drzwi, będzie można zrobić sobie właśnie jakieś uchwyty na ściski, jakieś wieszaki na elektronarzędzia. To tak na przyszłość, bo tych elektronarzędzi to za wiele nie mam. Poszedłem w DeWalta, no i mamy w sumie parę sztuk i one służą raczej na gospodarstwie, aniżeli tutaj do tego mojego majsterkowania. Zresztą zobaczymy, jak to się przyjmie. Mam nadzieję, że teraz tutaj się zrobiło takie dosyć fajne pomieszczenie, studio można powiedzieć, więc coś tam stąd będę nagrywał, wrzucał, publikował. Mam nadzieję, że to się jakoś przyjmie i jakoś to się będzie oglądać, że pomysły będą. I tyle. Takie hobby, taka zabawa, bo traktuję to jako zabawę. Nie zajmuję Wam już więcej czasu, bo chyba zeszło się z tym odcinkiem. Ja już też tak teraz zaczynam bredzić od rzeczy, aby tylko gadać. Także na ten moment tyle. Zapraszam Was na kolejne odcinki, bo tutaj się będzie jeszcze działo, jeszcze się będzie coś tam zmieniać, pojawiać i będziemy działać. Dziękuję serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejne filmy. Do zobaczenia. Cześć.